Cześć, dzisiaj przedstawiamy Wam ósmą generację Toyoty Land Cruiser. Jest to model produkowany od 1981 roku i przez pierwszych 10 lat produkcji było to auto z przeznaczeniem stricte terenowym. Natomiast po 10 latach, gdzieś w okolicach 91 roku, producent zaczął dodawać do niego takie elementy, które szły w stronę luksusu. Na przykład w 91 poza ABS-em czy klimatyzacją dodano skórzane fotele. Taki największy przeskok w wyposażeniu nastąpił w 98 roku, no i to auto tak sukcesywnie stawało się coraz bardziej luksusowe, ale jednocześnie zachowywało swoje właściwości terenowe. Nie inaczej jest z ósmą generacją. Ona została zaprezentowana w zeszłym roku, natomiast jej poprzedniczka była produkowana od 2017 roku. Land Cruiser, jak to Land Cruiser, nigdy nie występował w wersji kompaktowej. Tutaj mamy 4,93 m długości, 1,92 m szerokości, 1,90 m prawie 4 wysokości i jeśli chodzi o rozstaw osi, 2,85 m, więc jak można się domyślić, przy tym wzroście, mówiąc kolokwialnie, tym autem ja osobiście bałam się wjeżdżać na parkingi, gdzie jest ograniczenie wysokości do 2 metrów, dlatego że no już tutaj bez relingów mamy ten 1,94 m, dodajmy do tego relingi i mogłoby się zrobić troszeczkę za ciasno. Przechodząc do felg, w standardzie mamy 18-calowe felgi, natomiast tutaj w tym egzemplarzu są zamontowane 20-calówki, dlatego że to jest jedna z wyższych wersji wyposażenia. Jest to dosyć prosta, surowa konstrukcja, która dobrze komponuje się z nadwoziem auta. Land Cruiser niewątpliwie jest urodziwym autem. Producent zadbał o to, żeby ta sylwetka była nowoczesna, ale w dalszym ciągu pozostała surowa. I to tutaj widać. Jest bardzo mało przytłoczeń, ale te, które są, są wyraźnie zaznaczone. Chodziło o to ewidentnie, żeby to auto było kanciaste i żeby już od pierwszego wejrzenia, że tak powiem, zaznaczało, że potrafi wjechać w różne dziwne miejsca. To, co mi osobiście bardzo się w nim podoba, to jest to, tak jak mówię, sama sylwetka, ona jest taka mięsista, surowa, ciężka. To auto jest spójne. Ta boczna linia dobrze komponuje się z przodem, ten przód nie jest za krótki. Tył wiadomo, że troszkę wystaje, natomiast nie jest tak, że Land Cruiser wozi po prostu taki opadający tyłek. To jest takie zbite, zwarte i na zewnątrz naprawdę robi wrażenie. Patrząc na Land Cruisera z tyłu, tak jak mówiłam wcześniej, jest to spójna sylwetka, nie dzieje się tutaj za dużo, jest tak surowo. Natomiast co ciekawe, w przeciwieństwie do większości terenowych aut, on ma oponę, koło, przepraszam, zapasowe schowane pod podwoziem i rzeczywiście tak jest też tutaj. I to, co możecie zauważyć, to jest to, że mamy tutaj mocowanie haka holowniczego, więc skoro już jesteśmy przy haku, Land Cruiser przyczepkę bez hamulca jest w stanie pociągnąć taką o masie do 750 kg, natomiast przyczepkę z hamulcem do 3,5 tony, co jest bardzo ciekawe, biorąc pod uwagę to, że samo auto waży 2300 kg, więc 2,3 tony, a jest w stanie pociągnąć 3,5. Czyli w zasadzie można powiedzieć, że Land Cruiser pociągnie Land Cruisera i na przykład Honda Civic czwartej generacji bez problemu. Na raz.
Przechodząc do silnika. Mamy tutaj czterocylindrowego diesla o pojemności 2,8 litra i rozwija to maksymalną moc 205 koni mechanicznych i dysponuje momentem obrotowym rzędu 500 Nm. Ten silnik to jest silnik całkowicie niezelektryfikowany. Pod koniec roku ma pojawić się miękka hybryda z tym samym silnikiem spalinowym, natomiast jeszcze w tej chwili jej nie mamy. Z tym silnikiem współpracuje automatyczna siedmiobiegowa skrzynia. O, no właśnie, nie? To jeszcze raz. Przepraszam, zapomniałam. Silnik ten współpracuje z ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów. Silnik ten współpracuje z ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów. Silnik jest sporych rozmiarów i daje o sobie znać, natomiast no, jest to diesel, tak? Więc każdy właściciel diesla wie, jak to brzmi, w szczególności na ciepłym, przepraszam, na chłodnym, na zimnym silniku. W momencie, kiedy silnik się nagrzeje, jest trochę lepiej, ale no nie oszukujmy się i nie czarujmy, w dalszym ciągu jest to taki charakterystyczny klekot diesla, także no, nie są to moje kubki smakowe, nie ukrywam, natomiast wiem, że są ludzie, którzy to lubią, także dla nich to będzie ok. Dobrą rzeczą jest to, że mamy tutaj progi, bo bez tych progów czasami wsiadanie byłoby nieco problematyczne. Wnętrze Land Cruisera moim zdaniem, znaczy najlepiej mogłabym to określić jako dziwne. I już wam mówię dlaczego. Dlatego, że kiedy wsiadłam do niego pierwszy raz, to byłam w ciężkim szoku. Myślę sobie, Jezu, tutaj jest sam plastik. Co się okazuje, jak zaczęłam to dotykać, gdzieś tam macać, że to nie jest plastik, bo większość tego wnętrza jest obita takim materiałem, można powiedzieć, nie wiem, skóropodobnym, trochę takim gdzieniegdzie w niektórych elementach gumowym, więc to nie są chamskie, tanie plastiki. Natomiast dokładnie tak wyglądają. Ja rozumiem, że producent chciał, żeby to wnętrze było surowe, ale przyznam wam szczerze, tak, o ile fotele są zrobione fajnie, są wygodne, dobrze wyglądają, porządnie przyszyte, o tyle to, co widać tutaj, no jak to określić, nie krzyczy jak wnętrze samochodu za prawie 500 000 złotych, tak bym to powiedziała. Jasne, nie można odmówić mu praktyczności, dlatego że mamy tutaj bardzo duże schowki, czy ten w podłokietniku, czy ten dla pasażera, te w drzwiach, tutaj naprawdę mnóstwo rzeczy się zmieści. Są nowoczesne rozwiązania, jest ładowarka do smartfona, mamy multum portów, mamy porty USB-C, <laughs> mamy nawet port HDMI. Co jest fajne, to to, że mamy tutaj mnóstwo przycisków. Te kwestie związane z klimatyzacją, z wszelkimi trybami terenowymi, o których za chwilę sobie powiemy, tutaj nic nie jest zaszyte w tym wyświetlaczu centralnym. Jest wszystko jakby na wierzchu, więc no, jakby jest oddzielny przycisk do nawet podgrzewania kierownicy, wentylacji foteli, ogrzewania tych foteli. Do tego nie można się przyczepić. Nie ma też właściwie prawie wcale piano black, co jest super, ale jest jedna rzecz, która widać, że nie jest najlepszej jakości, a mianowicie ten materiał, którym jest obita dźwignia zmiany biegów. No jest to samochód, jest to auto prasowe, ono nie ma nie wiadomo jakiego przebiegu, na pewno nie ma kilku lat, ja podejrzewam, że ono jest z 2025 roku, maksymalnie gdzieś tam z 2024, a zobaczcie, jak zaczęła już pękać ta skóra, więc ja wolę chyba nie wiedzieć, jak będzie to wyglądało za 5 lat. Kierownica jest dosyć pokaźnych rozmiarów, absolutnie nie przeszkadza to, jest wygodna, poręczna bardzo i ma podstawowe funkcje takie jak każda z kierownic w tych nowoczesnych samochodach, tak? Czyli z jednej strony jakieś tam multimedia, tego typu sprawy, z drugiej strony wszystkie te funkcje związane z aktywnym tempomatem. Do tego z pozycji kierownicy sterujemy ekranem, tym wyświetlaczem kierowcy. Możemy tam sobie zmieniać widoki, informacje, które mają być wyświetlane, to wszystko dzieje się właśnie z pozycji kierowcy, nie z wyświetlacza centralnego. W tym aucie mamy dwa wyświetlacze, każdy z nich ma przekątną 12,3 cala, natomiast to jest zarezerwowane dla wyższych wersji wyposażenia, czyli takich jak ta. W tych tańszych wersjach mamy wyświetlacze odpowiednio kierowcy ma 7 cali, natomiast ten centralny ma tylko 9 cali. Oba wyświetlacze mają fajną jakość obrazu. Centralny wyświetlacz dobrze reaguje na dotyk, nie ma tutaj żadnych opóźnień, nie przycina się to. Menu też jest bardzo proste w Toyotach. Przede wszystkim dlatego, że większością funkcji auta sterujemy z poziomu kierownicy, na przykład kwestie takie jak system rozpoznawania znaków drogowych, regulację systemu monitorowania martwego pola i tym podobne, to sterujemy z poziomu kierownicy, więc po prostu w tym menu w wyświetlaczu centralnym nie było co wrzucać, dlatego jest to, tak jak mówię, nieskomplikowane. Mamy tutaj bezprzewodowe połączenie z Apple CarPlayem, z Androidem Auto, więc nie ma problemu, kable nie są potrzebne, chyba że chcecie coś tam sobie podładować. I widok w momencie, kiedy się uruchomi tego Apple CarPlaya, też jest to dobrze rozłożone, nie ma tutaj żadnych dziwnych, ciemnych ramek, po prostu system wykorzystuje cały ekran, który nie jest znowu taki mały, więc informacje są czytelne. Jednym z elementów, które moim zdaniem większość z Was pokocha w Land Cruiserze, w szczególności latem, to chłodzony schowek. Jest on dosyć głęboki, więc na spokojnie jakieś puszki tego typu napoje się zmieszczą i jednym przyciskiem uruchamiamy funkcję chłodzenia, więc jeżeli coś kupicie, nie musicie się martwić, że bo gdzieś tam po 50 czy 100 kilometrach jazdy będziecie mieli ciepłą kolę na przykład, bo możecie ją schłodzić w schowku. Wspomniałam wcześniej o fotelach, które wyglądają fajnie, zrobione są solidnie, ale też warto wspomnieć o tym, że są bardzo, bardzo wygodne. Są szerokie, są oczywiście w tej wersji wyposażenia regulowane elektrycznie, mają regulację elektryczną podparcia odcinka lędźwiowego, więc tutaj poza tym, że jest wysoko, jest szeroko, jest miękko, można sobie to wyregulować tak, żeby każdy czuł się wygodnie i naprawdę tym autem w długą trasę na spokojnie można ruszyć. Czego jak czego, ale temu autu nie można odmówić ilości miejsca w środku. Siedzi się trochę wyżej niż z przodu, jasne, natomiast nie jest to problem. Ja tak jak wcześniej wielokrotnie wspominałam, jestem dosyć wysoko, mam prawie 180 cm wzrostu, a tu przy kolanach no miejsca jest od cholery i jeszcze trochę, więc dwie dorosłe osoby to w ogóle nie ma o czym mówić, jakieś dziecko też się z przodu zmieści. I teraz co mają do swojej dyspozycji pasażerowie z tyłu? Całkiem na bogato. Mamy tutaj nawiew jakby klimatyzacji, ale do tego jest jeszcze panel sterowania tą klimatyzacją. Możecie sobie ustawić temperaturę z tyłu. Te boczne części tylnej kanapy są zarówno podgrzewane, jak i wentylowane, więc do tego są też oddzielne przyciski. Mamy dwa porty USB typu C, mamy takie gniazdko jak do zapalniczki.
Podłokietnik, dwa cup holdery. Co jeszcze? Nawiewy mamy też tutaj, nawiasem mówiąc, co nie jest często spotykane, ale bardzo, bardzo wygodne. Jakieś tam głośniki, wiadomo, no jest tutaj wszystko, czego pasażerowie z tyłu mogą potrzebować na bardzo długą podróż i naprawdę nie będą się czuli ani klaustrofobicznie, ani nie będzie im niewygodnie. Jedyne co, no ale to tak jak w każdym większym aucie, tak? Jak się siedzi tutaj na środku, to lepiej jest mieć po lewej i po prawej stronie współpasażerów, bo inaczej po prostu człowiek może trochę latać, ale to tak jak mówię, nie jest to wina Land Cruisera, tak jest po prostu w każdym większym aucie z tyłu. Poza tym, że te boczne części tylnej kanapy są podgrzewane, są wentylowane, to dodatkowo są regulowane. Możecie sobie odchylić i naprawdę usadzić się bardzo wygodnie, a do tego jeszcze izofiksy oczywiście są po obu stronach, są chowane pod takim pokrowcem, tak żeby nic was nie uciskało, jeżeli z nich nie korzystacie. Przy bagażniku Land Cruisera zatrzymamy się na chwilę dłużej, bo jest o czym mówić. Zacznijmy od tego, jak się go otwiera. Można to zrobić na dwa sposoby. Klasycznie, ale jeżeli nie chcecie otwierać całego, można też zrobić tak. O, proszę bardzo, otwiera się sama szybka. Dobra, i teraz tak, otwórzmy go. Powiedzmy sobie nieco o pojemnościach. To jest wersja pięcioosobowa, chociaż widać, że jest przystosowana do trzeciego rzędu foteli, ale o tym później. I ta wersja, tak jak ją tutaj widzicie, w momencie, kiedy tylna kanapa jest rozłożona, ładowność od podłogi do rolety, nie do dachu, a do rolety, to 742 litry. I teraz tak, jeżeli złożycie tylną kanapę, to ta pojemność wzrasta do 2000 litrów, tak więc no, można przewozić rzeczy. Ale poza tym, że jest to cholernie pojemny bagażnik, ciekawe jest to, ile tutaj mamy różnych elementów. I może idąc po kolei. Mamy oczywiście haczyki, za które możemy zaczepić jakieś tam siatki, niesiatki, wszelkiego rodzaju akcesoria. Jest gniazdko na zapalniczkę, jeżeli chcemy coś podłączyć. Do tego, co tutaj jeszcze jest? No, tutaj to, co widzicie, to są cup holdery, bo tak jak mówię, widać, że to jest przystosowane do trzeciego rzędu siedzeń. Mamy nawet uchwyty i nawiewy klimatyzacji, ale tutaj nie ma tego szóstego i siódmego siedzenia. I teraz tak, jak składa się tylna kanapa? Normalnie wygląda to tak, że po prostu pochyla się oparcie, ale tutaj trochę inaczej to działa i już wam pokazuję. Ten sam uchwyt, którym regulujemy oparcie, tak jak wam wcześniej pokazywałam, służy jeszcze do tego. Raz i dwa. I możemy tak złożyć i tą część, i tą część. I teraz, to jest dosyć takie luźne, więc żeby to zabezpieczyć, każda część ma taką linkę. I chodzi o to, żeby ją tutaj przełożyć, zablokować tak, żeby te fotele wam się w trakcie trasy... A, no tak, tutaj trzeba jeszcze oczywiście wyregulować po prostu długość, tak żeby one trzymały się tak na sztywno, żeby w trakcie trasy wam się nie otworzyły na coś, co próbujecie przewieźć. Tak więc zobaczcie sami, po tym jak składają się te fotele, po zdjęciu tej rolety, no tutaj naprawdę można by było przewieźć, nie wiem, dorodnego cielaka.
No spokojnie. Rozłożenie tego jest proste, złożenie tego jest dokładnie tak samo proste. Jak wspomniałam wcześniej, tutaj do wszystkiego są przyciski, nic w zasadzie nie jest schowane w tym wyświetlaczu centralnym. I teraz tutaj mamy przyciski, które służą do zmiany trybów jazdy. Natomiast mamy dwie grupy jakby trybów jazdy. Tutaj mamy Drive Mode, czyli to takie standardowe, tak? Mamy Drive Mode i tutaj sobie tym pokrętłem zmieniamy. I mamy klasycznie Sport, Normal i Eco. Natomiast jeżeli wjedziemy w teren, to to auto ma coś takiego, taką funkcję jak Multi-Terrain Select. I chodzi o to, że ono będzie zmieniało charakterystykę zawieszenia w zależności od tego, jakie macie warunki na jakimś tam offroadzie. I kiedy to włączymy, tutaj również mamy pokrętło, ale tutaj już pojawiają się kolejne tryby jazdy. Deep Snow, Mud, Sand, Dirt, ale jest jeszcze tryb automatyczny. Polega to na tym, że on sam będzie jakby regulował pracę zawieszenia w zależności od tego, po jakiej nawierzchni się porusza. Do tego mamy jeszcze trzeci przycisk, system DAC, czyli asystent zjazdu ze wzniesienia i crawl. Jest to taki tryb, w którym auto porusza się z automatyczną, niską prędkością w trudnym terenie, po to, żeby kierowca mógł skupić się na tym, co ma wokół siebie. Mamy też oddzielny przycisk, który odpowiada za aktywację systemu rozłączenia przedniego stabilizatora. Jest to nowość w Land Cruiserze. Chodzi o to, żeby zwiększyć skok zawieszenia i żeby koła miały lepszy kontakt z podłożem. Oczywiście jest tutaj również elektroniczna blokada tylnego mechanizmu różnicowego i tak za to też odpowiada konkretny przycisk. Mamy też system, który nazywa się Multi-Terrain Monitor i chodzi tutaj o to, że w momencie, kiedy wybierzecie sobie jeden z tych terenowych trybów jazdy i włączycie widok z kamer, to mamy widok, jakby cztery kamery monitorują otoczenie i macie widok z różnych perspektyw na to, co się wokół was znajduje, czyli jakieś tam wystające gałęzie, kamienie, tego typu rzeczy, żebyście widzieli. Mamy tutaj mniej więcej 22 cm prześwitu. Kąt natarcia to maksymalnie 31 stopni, kąt zjazdu 17. Natomiast jeśli chodzi o głębokość brodzenia, do 70 cm, ale rekomenduje się, żeby nie zanurzać tego auta wyżej niż sięgają felgi ze względów bezpieczeństwa. Do tego, co jeszcze warto wspomnieć, to to, że ma on wzmocnione podwozie, żeby nie zostało uszkodzone przez jakieś tam, wiadomo, wystające gałęzie czy kamienie. Także jak widzicie, pomimo tego, że Land Cruiser stał się autem luksusowym, no tak, no stał się autem luksusowym, to nie zgubił tych swoich właściwości terenowych. Mało tego, tak jak wcześniej wspomniałam, jeszcze coś w ósmej generacji do tego dołożyli, więc to się na pewno bardzo chwali. Kolejna nowość, która pojawiła się w ósmej generacji Land Cruisera, to jest elektryczne wspomaganie kierownicy. No niewątpliwie potężne ułatwienie. Na pewno docenią to kierowcy, którzy poruszają się i w terenie, ale też i w mieście, bo nie oszukujmy się, jednak troszeczkę się trzeba nakręcić tą kierownicą, żeby tym manewrować, a to ułatwia sprawę. Jak się tym jeździ? No jeździ się niewątpliwie wygodnie.
Widzieliście te fotele, widzieliście ilość miejsca we wnętrzu, siedzi się bardzo wysoko, widać tak naprawdę wszystko, tak? Jedyne, co wam może zasłonić widok, to jest tir i taki podwyższony bus, tak naprawdę nic więcej, więc jest to niewątpliwie wygoda i ułatwienie. Natomiast no, do tego dźwięku diesla trzeba się przyzwyczaić. Ja przynajmniej musiałam się do tego przyzwyczaić. Nie jest to najprzyjemniejszy dźwięk pod słońcem, na szczęście w miarę przyzwoicie jest ta kabina wyciszona. Zaskoczyło mnie to, że jak na swoje gabaryty i swoją długość prawie 5 metrów, to zaskakująco zwrotne jest to auto. Naprawdę da się nim wykręcić bez większego problemu, nawet jeżeli jest ciasno. No i niewątpliwie pomaga w tym system kamer 360 stopni. Manewrowanie tym z samą kamerą cofania byłoby ok, ale już zaparkować równolegle nie ukrywam, że troszkę bym się bała. Natomiast z tym systemem kamer jakby ja nie widziałam żadnego problemu. Można tym z powodzeniem poruszyć się nawet po jakichś tam zatłoczonych metropoliach. Natomiast jeżeli chodzi o trasy szybkiego ruchu, to tak jak mówiłam wcześniej, na plus jest na pewno komfort, natomiast na minus to jest to, że już przy takich prędkościach typu 120, 140 to auto słychać, tak? Ono <laughs> brzmi, jakby po prostu było zmęczone. Zresztą też nie zostało stworzone do tego, żeby nim szybko jeździć, tylko żeby jeździć nim wygodnie i móc wjechać w miejsca, o których osobówki mogą tylko pomarzyć. Generalnie, jak miałabym to podsumować, no Land Cruiser jest dokładnie tym, czego się spodziewałam. Bardzo wygodny, bardzo stabilny. Zdecydowanie woli offroad i miasto od jakichś tras szybkiego ruchu, ale ogólnie na plus. Normalnie porozmawialibyśmy sobie o dynamice auta, natomiast tutaj jakby nie ma za bardzo o czym rozmawiać, bo i tej dynamiki tutaj nie ma. Nie zapominajmy, że to jest silnik 205 koni w dieslu w aucie o masie ponad, no grubo ponad 2 ton. I staraliśmy się sprawdzić, no bo okej, nie jest on dynamiczny, jest dosyć wolny, ale chcieliśmy zobaczyć, ile czasu zajmuje mu przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę, natomiast producent tych danych nie podaje. Nie ma tego ani w materiałach prasowych, ani w cenniku, więc nie wiem, może jeszcze mierzą. Takiej informacji póki co nie mamy. Pierwotnie w momencie, kiedy Land Cruiser wchodził na rynek polski, był dostępny w 5 wersjach wyposażenia, natomiast no jest to model z przeznaczeniem na Bliski Wschód, więc ta ilość egzemplarzy była ograniczona i w tej chwili zamówić można już tylko albo wersję Invincible, albo First Edition, czyli ta Invincible to jest bodajże 389 tysięcy złotych, jakoś bez 10 złotych. Jest to ten wariant wyposażenia na środku gamy, natomiast First Edition to jest najdroższy, 449 900 on kosztował w momencie, kiedy wchodził na rynek, ale w tej chwili już będziecie musieli za niego zapłacić 464 900 złotych, także podrożało. Czym charakteryzuje się ten tańszy z dwóch wariantów, które jeszcze są dostępne na rynku? No mamy tutaj przede wszystkim LEDy, światło główne w technologii Matrix LED. Mamy te wyświetlacze, o których Wam mówiłam, 2 razy 12,3 cala, do tego jest oczywiście nawigacja, 4-letnia darmowa transmisja danych, mamy asystenta głosowego, do tego mamy ten Multi-Terrain Select, czyli ten system zmiennej charakterystyki napędu w zależności od terenu, o którym Wam mówiłam. Mamy stację do bezprzewodowego ładowania smartfona. Nie ma on kilku elementów, które mamy w tym testowanym egzemplarzu, bo ten testowany to jest Executive. No i na przykład w naszym tym, w cudzysłowie naszym, mamy wyświetlacz przezierny, czyli head-up Tam tego nie ma. Mamy podgrzewane też skrajne siedzenia na tylnej kanapie, tam tego również nie ma. Ta skórzana tapicerka również jest zarezerwowana dopiero dla tej wersji Executive, tak samo jak wentylowane skrajne siedzenia te na tylnej kanapie. Też system audio składa się z mniejszej ilości głośników, tak więc są tutaj pewne różnice, ale jeżeli chcecie, żeby było to wszystko, o czym Wam teraz mówimy i jeszcze kilka jakby innych elementów, no to zostaje Wam do kupienia ta najdroższa wersja, czyli ta First Edition. Mamy tam wszystko, o czym przed chwilą wspominałam, a do tego mamy elektronicznie sterowany dach panoramiczny z funkcją przesuwania i uchylania, mamy światła główne w technologii bilet już, mamy też trzeci rząd siedzeń, który jest składany elektrycznie, tak więc jest tutaj kilka dodatkowych elementów, za które no, trzeba dopłacić, ale podejrzewam, że znajdą one swoich odbiorców. W konfiguratorze w dalszym ciągu możecie sprawdzić, jakie elementy wyposażenia są przeznaczone dla której wersji. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tego modelu, a nie chcecie, jakby żadna z tych dwóch, które są teraz dostępne, Wam nie odpowiada, to wydaje mi się, że warto poczekać, dlatego że tak jak mówiłam wcześniej, pod koniec roku ma pojawić się Land Cruiser z miękką hybrydą, no i podejrzewam, że wtedy ta gama zostanie nie tyle poszerzona, co wrzucą nam na rynek wszystkie wersje wyposażenia. Chociaż ten model pierwotnie był przeznaczony do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, biorąc pod uwagę to, że jakby wyprzedaje się na pniu, ewidentnie znalazł bardzo oddanych fanów także i w Europie, w szczególności w Polsce. Czy mi się podoba? Tak. No, jeżeli szukacie auta, które może zawieźć Was w naprawdę dziwne miejsca, przy okazji na co dzień chcecie, żeby Wasza rodzina podróżowała w komforcie, to niewątpliwie jest to bardzo ciekawa opcja. Jedyne ale, jakie mam do tego auta, to to, że no, to wnętrze troszeczkę nie zalatuje mi luksusem tak jak powinno, biorąc pod uwagę jego cenę. Natomiast, tak jak mówię, jest to wszystko kwestia perspektywy. Moim zdaniem udany model i Toyota na pewno będzie miała się czym pochwalić, jeśli chodzi o wyniki sprzedaży. Dzięki za uwagę, dajcie nam znać, co sądzicie o Land Cruiserze i do następnego razu. Serio? Naprawdę mnie zamkniesz? Co, kurwa, jak pies, którego ktoś wiózł i teraz jest na przystanku i tak chce go... O, no właśnie, właśnie! Zamknijcie mi usta, ej, wypuśćcie mnie stąd!